Cześć, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam dekorację bardzo na czasie, czyli tapeta oraz dekoracyjne lamele. Lamele nie będą w tym wypadku drewniane, tylko będą to lamele z tworzywa podobnego do listew przypodłogowych, czyli duropolimer. Twarde, odporne na uszkodzenia mechaniczne i wilgoć. Zobaczymy, jak się będą prezentować na ścianie. Myślę, że będzie tak samo dobrze, albo nawet i lepiej niż klasyczne lamele drewniane. Także zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam, Adam, Malarz Bizantyjski. Lamele to produkt firmy MARDOM. Występują w 6 różnych kolorach, a zamawiamy je segmentami. Każdy segment ma wymiary 12,5 cm szerokości, 270 cm długości. Wszystkie kolory, za wyjątkiem białego, mają odwzorowaną strukturę drewna. A tak właśnie prezentuje się nasza ściana, na której będziemy tworzyć efekt dekoracyjny.
Efekt dekoracyjny, jaki dzisiaj Wam zaprezentowałem, można śmiało nazwać nowym trendem w modzie w dekorowaniu wnętrz. Tapeta plus lamele. Czasami bywa to na jednej ścianie, tak jak właśnie widzieliście, czasami bywa, że jest jedna ściana w tapecie, a jedna właśnie w lamelach. Lamele, które widzieliście, to produkt firmy MARDOM. MARDOM to producent wysokiej jakości sztukaterii. Lamele tego typu to produkt w zasadzie bezproblemowy. Łatwe w obróbce, łatwe w montażu. Każdy z nas w domowym zaciszu jest w stanie sobie stworzyć efekt dekoracyjny z takimi właśnie lamelami. Jeżeli interesuje Was tego typu produkt, napiszcie do mnie w komentarzach lub w mailu, zrobię Wam naprawdę fajną ofertę. Nie zapominajcie o łapce w górze i subskrypcji, żebyście niczego nie pominęli. Także moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku i w następnych efektach. Będzie tego jeszcze naprawdę wiele. Do zobaczenia. Cześć. Lamele przychodzą w odcinkach praktycznie dużych, bo 2,7 metra, czyli bardzo dużych, ogromnych. Dobra.